Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus W A T. Wyżnianka trzydzieści dwa. Nowe tablice ogłoszeniowe zostały zamontowane na terenie Kraśnika. Na razie tylko w trzech miejscach, ale to początek. Z czasem będzie ich znacznie więcej. Tablice przeznaczone są do wieszania nekrologów. Do tej pory wieszano je na słupach ogłoszeniowych, gdzie wieszane były także różnego rodzaju plakaty, informacje, ogłoszenia, więc klepsydry często były zaklejane. Można powiedzieć, taka wojna plakatowa. Wiele osób wiesza także klepsydry na drzewach. Nowe tablice przeznaczone są tylko i wyłącznie do informacji o pogrzebach i zamontowano je przy słupach ogłoszeniowych przy Centrum Kultury, w Koszarach, a trzecia tablica zamontowana jest w parku w dzielnicy fabrycznej przy Alei Niepodległości.